W imię ojca i syna i Ducha Świętego. Amen. Litania do Świętych. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie. Zmiłuj się nad nami. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko. Módl się za nami. Święta Panna, Pan nami. Módl się za nami. Święci Michale, Gabriele i Rafale. Módlcie się za nami. Wszyscy święci Aniołowie. Módlcie się za nami. Święty Abrahamie. Módl się za nami. Święty Mojżeszu. Módl się za nami. Święty Eliaszu, módl się za nami. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Wszyscy święci, patriarchowie i prorocy, módlcie się za nami. Apostołowie i uczniowie, módlcie się za nami. Święci Piotrze i Pawle, módlcie się za nami. Święty Andrzeju, módl się za nami. Święci Janie i Jakubie, módlcie się za nami. Święty Tomaszu, módl się za nami. Święty Mateuszu, módl się za nami. Wszyscy święci apostołowie, módlcie się za nami. Święty Łukaszu, módl się za nami. Święty Marku, módl się za nami. Święty Barnabo, Módl się za nami. Święta Mario Magdaleno Módl się za nami. Wszyscy Święci Uczniowie Pańscy Módlcie się za nami. Święty Szczepanie Módl się za nami. Święty Ignacy Antiocheński Módl się za nami. Święty Polikarpie Módl się za nami. Święty Justynie Módl się za nami. Święty Wawrzyńcze Módl się za nami. Święty Cyprianie, módl się za nami. Święty Bonifacy, módl się za nami. Święty Wojciechu, módl się za nami. Święty Stanisławie, módl się za nami. Święty Tomaszu Petet, módl się za nami. Święci Janie i Tomaszu z Anglii, módlcie się za nami. Święty Pawle z Japonii. Módl się za nami. Święty Izaaku i Janie z Ameryki Módlcie się za nami. Święty Piotrze z Polinezji Módl się za nami. Święty Karol z Ugandy Módl się za nami. Święte Perpetuo i Felicyto Módlcie się za nami. Święta Agnieszko Módl się za nami. Święta Mario Goretti Módl się za nami. Wszyscy Święci Męczennicy Módlcie się za nami. Święci Leonie i Grzegorzu Módlcie się za nami. Święty Ambroży Módl się za nami. Święty Hieronimie Módl się za nami. Święty Augustynie Módl się za nami. Święty Atanazy Módl się za nami. Święci Bazyli i Grzegorzu na Zjanzu, módlcie się za nami. Święty Janie Chryzostomie, módl się za nami. Święty Marcinie, módl się za nami. Święty Patryku, módl się za nami. Święci Cyrylu i Metody, módlcie się za nami. Święty Karolu Boromeuszu, módl się za nami. Święty Franciszku Salezy. Módl się za nami. Święty Piusie X. Módl się za nami. Święty Antoni. Módl się za nami. Święty Benedykcie. Módl się za nami. Święty Bernardzie. Módl się za nami. Święci Franciszku i Dominiku. Módlcie się za nami. Święty Tomaszu Zakwinu. Módl się za nami. Święty Ignacy z Loyoli. Módl się za nami. Święty Franciszku Ksabery, módl się za nami. Święty Stanisławie Kostko, módl się za nami. Święty Vincenty A Paulo, módl się za nami. Święty Janie Maria Wianei. módl się za nami. Święty Janie Bosko, módl się za nami. Święta Katarzyno Sienińska, módl się za nami. Święta Teresa od Jezusa, módl się za nami. Święta Różo z Limy, módl się za nami. Święty Ludwiku, módl się za nami. Święty Kazimierzu, módl się za nami. Święta Moniko, módl się za nami. Święta Jadwigo, módl się za nami. Święta Alżbieto Węgierska, módl się za nami. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nami. Bądź nam miłościw, wybaw nas Pani. Od zła wszelkiego, wybaw nas Pani. Od każdego grzechu, wybaw nas Pani. Od zasadek szatana, wybaw nas Pani. Od gniewu, nienawiści i wszelkiej złej woli, wybaw nas Pani. Od śmierci wiecznej, wybaw nas Pani. Przez Twoje wcielenie, wybaw nas Pani. Przez Twoje narodzenie, wybaw nas Pani. Przez Twój chrzest i post święty, wybaw nas Pani. Przez Twój krzyż i mękę, wybaw nas Pani. Przez Twoją śmierć i złożenie do grobu, wybaw nas Pani. Przez Twoje święte zmartwychwstanie, wybaw nas Pani. Przez Twoje cudowne w niebo wstąpienie, wybaw nas, Panie. Przez zesłanie Ducha Świętego, wybaw nas, Panie. Przez Twoje przyjście w fale, wybaw nas, Panie. Prosimy Cię, abyś nam odpuścił grzechy, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś nas doprowadził do prawdziwej pokuty, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś nas samych utwierdził. I zachował w swej świętej służbie. Wysłuchaj nas Panie. Prosimy Cię, abyś naszym dobroczyńcom dał wieczną nagrodę. Wysłuchaj nas Panie. Prosimy Cię, abyś dał i zachował Plony Ziemi. Wysłuchaj nas Panie. Prosimy Cię, abyś zszedł Kościoła świętego i Nim kierował. Wysłuchaj nas Panie. Prosimy Cię, abyś zachował Ojca Świętego i całe duchowieństwo w prawdziwej Pobożności. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś zjednoczył wszystkich wierzących w Chrystusa. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś wszystkich ludzi doprowadził do światła Ewangelii. Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami. Boże, ty widzisz, że wskutek naszej słabości upadamy w grzechy. Okaż nam swoje miłosierdzie i spraw, aby przykłady twoich świętych odnowiły w nas miłość ku Tobie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.